Kochani, to jest grupa trzecia, bateria mi padła i przepraszam Was najmocniej, ale ciężko mi było już to później dograć. Więc zostawiłam karty tak, jak były. Co Wasza osoba chciałaby Wam powiedzieć? Na pewno Was jeszcze manifestuje, marzy o Was. To, że Was zostawiła w takiej sytuacji, to też ją bardzo mocno rani. Co chciałaby Wam powiedzieć? Jesteś moim wszystkim. Boję się z Tobą rozmawiać. No i zobaczcie, znowu ten seks. My powinniśmy zwolnić. Ja myślę, że po prostu bardzo szybko ta relacja się tutaj rozwijała. To co tutaj jeszcze jest? Nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania. Ty już wiesz i kochani, marzę o Tobie. Także tak to tutaj wygląda w grupie trzeciej. Sprawdzę sobie jeszcze, wylosuję sobie tutaj jedną kartę, kartę radę. Karta rada dla Was. Paź mieczy. Ja myślę, że dbaj o sobie, o swoje wartości, dbaj o swoje granice, nie naginaj tych granic dla nikogo. Może tutaj też chodzić o otwartość. Otwartość, miej otwarty umysł, dosłownie. Ja myślę, że tutaj chodzi miej otwarty umysł na tą sytuację. Tak. Miej otwarty umysł. Dosłownie. Trzeźwo myśl w tej sytuacji. Dosłownie tak. Także, kochani, dajcie znać, czy to z Wami rezonowało. Przepraszam najmocniej. Bateria mi po prostu padła. Buziaki, papa.